Byłem jedną z pierwszych osób, z którą on rozmawiał, bo ja byłem akurat wtedy w Bielawie, jak tylko się o tym dowiedziałem, to byłem u ciotki. Się okazało, że to ich jakiś znajomy jest, nie? I z nim jak rozmawiałem wtedy, to on był bardzo wystraszony, opowiadał, powiedział o kilku rzeczach, które są, przypalisz ją, które są bardzo charakterystyczne, wiesz, dla tego powieści właśnie, nie?
Mm.
No a później drugi raz jak się z nim spotkałem, to już opowiadał to, co ja chciałem słyszeć.
O.
No.
No tak.
A teraz opowiadaj to, co tobie mówił jeszcze.
De facto nie za wiele. Mówię to, co słyszałem, to, co mi powiedział.
Mhm.
To coś do niego przemawiało, ale mówił o, powiedział jedną charakterystyczną rzecz. Mówił, że, czyli to coś do niego przemawiało, żeby się nie bał.
Mhm.
To było coś takiego, żeby się nie bał. I bo to było sporo czasu temu, próbuję to pamięcią wrócić.
Mhm.
No i właśnie to charakterystyczna rzecz, odór. Mówił, że odór i ciągnęło go w jakimś kierunku jakiegoś kanału, jakiegoś czegoś. W każdym razie.
A wy kojarzycie to miejsce na tych działkach? Czy to jest stary spływ szamba?
Sądzę, żebyśmy tam trafili teraz, tak.
Aha, nie, bo ja nie, ja miejsce znam, bo ja miejsce on mi wskazał.
Mhm.
Tylko teraz mi chodzi, bo inaczej. Nie był w stanie później tego określić. Później on gdzieś tam wybył, bo jak mu ludzie tam się do dupy dobrali, zrobili z niego wariata, on wyjechał stamtąd.
Mhm, tak.
Yy, I później facet, taki stary Niemiec, właśnie on był z Dzierżoniowa, yy, on w ogóle był kiedyś zawiadowcą stacji, nie?
Mhm.
Yy, Potem na emeryturze, ale cały czas na niego mówili, że on jest śpiochem, że on tam czegoś pilnuje. I on właśnie na tych działkach zasypał starą studnię. A ja z opowieści znam tą starą studnię, że tam właśnie była taka stara cyganka, nie wiem, może znasz taką dzierżoniowską opowieść o starej cygance, która mieszkała właśnie przy dworcu kolejowym i ona nieraz wybiórczo, jak ktoś wysiadał z pociągu, podchodziła i mówi, oni na ciebie czekają.
Mhm.
I ta hmm. osoba albo potem była martwa po pewnym czasie, albo sobie wariowała, nie?
Tak, ja mam troszeczkę właśnie rodziny, która tutaj właśnie w latach czterdziestych przyjechała na tereny Dzierżoniowa i też parę różnych ciekawych historii słyszałem.
Mhm.
Między innymi to, że nawet gdzieś właśnie w latach, właśnie gdzieś tam w okolicach ogródków działkowych koło dworca kolejowego spuszczali się chyba w przełomie lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, ale to bez żadnych zabezpieczeń.
No, no.
Na linach tam zeszli.
No tak jak my tutaj żeśmy to robili.
Tak, wszyscy zeszli. Wychodzili, ktoś im kłodą w łeb przydzwonił.
Mhm.
Znaczy im, temu pierwszemu, co wychodził, dostał jakichś mroczków, osunął się, dobrze, że drugiego jakoś tam na tej linie złapał, wyszli, nikogo nie było, tylko jakaś kłoda drewniana leżała, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
I nie wiem, czy nie mówimy o tej samej studni.
No właśnie o tą studnię mi chodzi, że ten nie, właśnie z tej studni miała wyjść ta postać, właśnie, że oni co jakiś czas wychodzą i szukają kontaktu z wybrańcami. I właśnie ta cyganka właśnie opowiadała, że ty jesteś wybrańcem, nie? I ludzie byli w szoku, słuchaj, bali się.
Wiem, wiem, że taka sytuacja, ale to było lata temu.
No to głów, to sześćdziesiąte, pięćdziesiąte lata, ja o tych latach mówię, nie?
No, to było, to było tak, to było w tych latach.
No.
Tylko nie wiem, czy, czy wszyscy mówili o niej, że ona jest pokręcona, właśnie stara cyganka, ale ci najbardziej ludzie pokręceni zawsze najbardziej ciekawi są.
No dokładnie. I jeden taki siedzi naprzeciwko ciebie.
No. <laughs> O to chodzi.
<laughs> No. Także tak to wygląda i właśnie jeżeli chodzi o Mariusza i tam, to, bo tam takich spotkań bliskiego stopnia, jak ja to nazywam, gdzie w Bielawie, w Dzierżoniowie było kilka.
Mm.
Nawet kilkanaście było takich spotkań.
Ja wiem o dwóch.
No.
I pamiętam tak samo taką sytuację właśnie z tą związaną z tą cyganką, bo ją niby zlinczowali, że gdzieś tam się w końcu ludzie na nią wkurzyli, na tych działkach niby ją powiesili. No ale czy tak jest prawda? To jest jedna z wersji. Druga z wersji jest taka, że ona wróciła właśnie jak w latach siedemdziesiątych, ostatni raz tabory z Orby przyjechały na Ślężę, to ona, wszyscy ci cyganie wtedy zniknęli.
Mhm.
Z Dzierżoniowa, z Bielawy.
Ja słyszałem właśnie o tej wersji z taborami, że ona się zabrała z tymi taborami, już była wiekowa i...
No. No dokładnie, że to oni przyjechali właśnie, że to był ostatni raz, jak te wolni cyganie przyjechali właśnie, byli wtedy na Ślęży i oni tego, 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 tą postać, to, to nie wiem jak to nawet nazwać, to co ja pokazywałem, co stało właśnie w zamku yy, na górce, oni to wnieśli na górę, odprawili ten ceremoniał, znieśli to na dół, pozbierali wszystkich tych cyganów, między innymi tutaj z Głuszycy właśnie, bo wtedy też w tym czasie ostatni raz tu byli.
Tak. Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Pozabierali tych wszystkich takich frików i od tamtego czasu jest spokój.
To chyba były te ostatnie tabory, co się z Wrocławia też zwijały, bo dużo taborów było w Lesie Rakowieckim we Wrocławiu.
No dokładnie.
Oni tam czatowali, bo wtedy Świebodzice samo.
A Świebodzice też wtedy zniknęły. Te całe te tabory, co były w Świebodzicach, też ich wszystkich wymiotło.
Tak.
Ci, co w Nowej Rudzie byli, e, nawet ci wolni cyganie tak zwani, oni mieszkali tutaj w tym, w Bartnicy przy kamieniołomach w lesie.
Mhm. Znaczy wiem, że część osiadła jeszcze w Kłodzku. Jak te tabory szły, to część, nieduża część została w Kłodzku i czasami jeszcze niektórych można spotkać.
Mhm. Tylko widzisz, kumasz temat, wytłumacz mi jedno, dokąd oni się wszyscy udali. Oni się zwinęli i, i właśnie, dokąd oni dotarli.
Zwinęli się i w siną dal poszli. Co się z nimi stało?
A to byli, to byli cyganie właśnie Vlada Palownika, Vlada Tepesza.
Sam chciałbym to wiedzieć. Tak.
Na, do Rumunii na pewno nie wrócili, bo wtedy już tam Ceaușescu łapę na tym wszystkim trzymał, na pewno by nie przeszli przez demoludy z powrotem.
Wątpię.
Ja kiedyś próbowałem z takimi cyganami z Pabianic rozmawiać, nie? Z tego, z Podłodzią. To oni na ten temat nic mi nie odpowiedzieli, bo w ogóle to był inny szczep. Oni, jak ja tylko z cyganami niektórymi rozmawiałem, to oni od razu, jak tylko usłyszeli o tych wolnych szczepach właśnie z Orby, to od razu zero tematu. A jak jeszcze mówiłem o tych obrzędach, że widziałem kiedyś taki obrzęd właśnie na Ślęży, to w ogóle oni nie znają, że to są brudasy, że to są złodzieje, że oni nie mają z tym nic wspólnego, nie?
Czy ja słyszałem też taką teorię, no nie wiem na ile to jest prawdą, bo to jest tylko przekaz ustny, ale no, te przekazy ustne dla mnie są takie najciekawsze, bo może i to legenda, może prawda, tego do końca nie wiemy. Z tego co wiem, oni gdzieś szli za granicę czeską się kierowali.
No to oni się zawracali, zrobili takie koło, zawracali, ominęli Ślężę, przeszli właśnie tam aż prawie pod Lubań i z Lubania wrócili tutaj na Mezimesti, bo Mezimesti, Bogusów Gor.
Tak. Poszli tak. Mhm. Mezimesti, dokładnie. Przy okolice Gór Rybnickich się przez pewien czas kręcili, słyszałem.
Dokładnie, a i co dalej?
Zapadli się pod ziemię.
No i właśnie, ale słuchajcie, z tego...
Bo dalej jak tam próbowaliśmy gdzieś też tutaj y, okolice czeskie tutaj jakimiś Czechami się dogadać, chociaż Czechem nie tak trudno się dogadać w naszym języku, to w Mezimesti byli, widzie, byli widziani.
No.
Natomiast jak dalej?
Mhm.
Nikt nie wie.
Ostatnią taką e, historię, którą o nich słyszałem, to w Brandysie nad Labem.
W siedemdziesiątym szóstym roku, że, ale że już byli wygłodzeni, byli wycieńczeni, wozy mieli poniszczone.
Tego nie słyszałem.
No. Że byli strasznie wycieńczeni, tak jakby jak mi powiedziała jakaś taka Czeszka, że jakby z innego wymiaru się pokazali, jakby z innego wymiaru przyszli.
Czy może tutaj też nie chcę jakichś teorii spiskowych snuć, ale nie wiem, czy też tutaj takie sprawy etniczne tutaj nie wchodziły w grę, że Cyganów mało kto lubił.
Wątpię, wątpię. Powiem Ci tak, z Cyganami inaczej. Ja się wychowywałem w takim tyglu. Grecy, zresztą on też.
Mhm.
To byli Grecy, to byli Niemcy, to byli Ukraińcy, szczególnie Ukraińcy, bo tutaj właśnie...
No, z obozów pozostawali między innymi, nie?
Nie, Zaburzanie, osadnicy.
A, ich.
Dzicz taka zaburzańska, która tutaj dotarła, do dzisiaj jeszcze tutaj właśnie sobie żyją i grasują.
Dalej są.
No i do tego właśnie Włosi, którzy tu pracowali, nawet ich baraki tutaj niedaleko stąd stały.
Tak, tutaj były.
No, tylko że oni nie byli tu pilnowani, oni pracowali tu dobrowolnie. Hanysi, którzy tu pracowali, tak samo oni dobrowolnie. No i Czesi, którzy przyjeżdżali tu normalnie do pracy.
Tak.
I tajemnica, prawda?
No właśnie.
I to jest wielka, największa tajemnica Riese, nie?
To jest...
No ale w każdym bądź razie oni opowiadali właśnie o tych Cyganach i na przykład ja z tymi Cyganami tu miałem styczność, to wszyscy woleli tych Cyganów niż Ukraińców. Że woleli mieć...
Znaczy no, też właśnie ze względu na to, co się działo na wschodzie przez Ukraińców, to nie dziwię się, nie?
No.
Dlaczego woleli już Cyganów.
Ale właśnie ta historia tego ostatnio, tego ostatniego taboru cygańskiego, ja już rozmawiałem kilka razy z wieloma osobami. Jesteś pierwszą osobą, która kojarzy w sumie ten temat, wiesz? Bo ludzie na przykład w Dzierżoniowie i w Bielawie od tego tematu uciekają, nie chcą o tym rozmawiać.
My troszeczkę się tym tematem interesujemy prawie od dekady, więc troszeczkę mieliśmy okazję poznać rzeczy.
Aha. Bo był temat też swojego czasu, że właśnie w Bielawie doszło do pogromu Cyganów.
To musiał ty byś, Bartek, trochę więcej wiedzieć, bo ty z Bielawy jesteś.
Nie jest mi to znana historia.
Mm.
Ale to były lata siedemdziesiąte.
W ogóle cyganie mi się, cyganie mi się z Bielawą nie kojarzą właściwie w ogóle.
No, wygasło.
No.
Brzeg, Kłodzko jak najbardziej.
Więcej się mówi o Żydach na terenie Dzierżoniowa Bielawy niż o Cyganach.
Łato.
Drugą stolicę.
No moja rodzina mieszkała do osiemdziesiątego drugiego w Bielawie. Oni mieszkali teraz tam przy zakładach, bo mieli mieszkanie zakładowe. Potem wuja z pielgrzymką wyjechał do Rzymu i tyle go wszyscy widzieli. A pięć lat później ciotka z Kanady nam kartkę przysłała, nie? Także wiesz, to była najdłuższa ich pielgrzymka, <laughs> do dzisiaj w sumie trwa.
Mm.
No ale wujas miał wyrok właśnie za Żyda, nie? Bo obrobili Żyda tam w pięćdziesiątym którymś roku, ale to z opowieści rodzinnych tylko znam, nie? Że jakiś Żyd tam się woził.
Tak.
Ale to był jakiś odłam tego Szewecha Weissa, nie? Eee, to był jego wujek, bo ojciec Szewecha Weissa, znacie historię, miał jatkę, no znaczy jatkę mięsną w Wałbrzychu, nie?
Mhm.
I on tutaj na lichwę pożyczał. I właśnie dlaczego Żydzi tu mają akty własności? To jest teraz jest takie pytanie, dlaczego Weiss dostał na tym terenie dziesięć hektarów lasu za darmo.
A to słyszałem o tej, tak.
To jest historia sprzed sześciu lat. Jak on przyjechał na, do Kolc, na ten cmentarz, tam coś, puszkę farby kupili w Castoramie, pomalował ten pomnik, a gmina Głuszyca w ramach wdzięczności dała mu dziesięć hektarów lasu.
Tak. Gdzie jest problem gdziekolwiek, żeby las teraz dostać, jakikolwiek, jak ktoś by chciał sobie kupić las, nie ma takiej opcji.
No. Ale to jest Szewek Weiss.
No właśnie.
To jest Szewek Weiss. I on wychowywał się w ochronce żydowskiej tutaj, tu poniżej.
I dostał. To była chyba Lebensbornu tutaj była, między innymi też ochronka?
Na dole tutaj.
Nie, tu była ochronka.
Tu jak zejdziesz na dół, stary szpital na Leśnej.
A, po na Leśnej.
No. I on właśnie w tej ochronce dla dzieci żydowskich był, bo stary Szewek doszedł do wniosku, że to jest geszeft.
Po co on ma szczeniaka karmić, jak to państwo zrobi, prawda?
Mm.
No. I pamiętam, jak to Weiss przyjechał do Głuszycy, to ludzie mu na samochód pluli. Ci starsi ludzie, wiesz, jak się dowiedzieli, że to jest on, to pluli mu na samochód.
Mhm.
A on tu przyjechał jako bohater. Odkrywcy z nadania jako bohatera go to obwozili, nie?
Mm.
I on jeszcze wypowiadał się na temat Riese. Co tu jest w kompleksie Riese?
Się najbardziej mnie wkurzają ci odkrywcy z nadania, bo oni dużo mówią, nic nie robią.
To znaczy kasę czepią.
No, to to prawda.
Oni mają, słuchaj, na tym mają niezłą kasę i oni na tym naprawdę zarabiają niezłe pieniądze.
My wychodzimy z założenia ciszej jedziesz, dalej pójdziesz.
No dokładnie, ciszy budziesz, dalsze będziesz.
<laughs> Stara ruska maksyma.
No, dokładnie.
<laughs>
Także fajnie było zobaczyć, fajnie było spotkać.
Nam także.
Mam nadzieję, że się jeszcze nie raz spotkamy.
Panie Darku, jakiś numer kontaktowy do pana w razie czego mogę prosić?
W internecie jest.
W internecie jest.
W internetach szukać.
Na inna rzeczywistość? Gdzieś tam znajdę?
Nie no, wpiszesz kontakt, nie?
Gdzieś inna rzeczywistość?
Dariusz Kwiecień i będzie.
Gdzieś tam poszperam.
No.
Na, na blogu jego jest.
No.
Albo u niego na stronie, także też nie ma, bo to jest autor strony Znaki.
No. Znaki.
No.
No. A to jeszcze autor nie wiadomo czego, ale, ale też kiedyś będzie sławny.
Ale może.
Autograf już można brać.
<laughs> Super.
<laughs> No.
To co, do zobaczenia na szlaku w takim razie, jak Bóg da, jak się uda, jak nas nic tutaj nie zje, albo
No na pewno, na pewno się spotkamy.
Tak, wieloryb jakiś,
inni nas nie zjedzą.
Nie, spokojnie.
uważajcie, rekiny, wieloryby.
Nie, tutaj to spokojnie. Czyli najgorzej jest właśnie w tych górach rybińskich, coś tam jest.
Uhuhu.
Tam jest ciężka atmosfera. Tam jest.
Też się tam kręciliśmy między granicą polsko-czeską koło Przełęczy Trzy Koguty. Jest ciężko.
No to właśnie tam też były te pochówki wampiryczne. Ostatni najbardziej znany i zbadany pochówek wampiryczny to jest Rybnica Leśna, nie?
Jest ciężko. Mm.
No.
Ale nawet nie tyle, co cokolwiek tam widać, to też czuć. Po prostu to się czuje.
No. Ale wystarczy, że tu trochę w krzaczory pójdziesz, ominiesz tutaj tą drogę, pójdziesz starym szlakiem na...
Mhm.
My, my będziemy teraz właśnie tak szli na Soboń. Właśnie tam jest takie miejsce. Ja, ja stawiam na to, że to jest zbiorowa mogiła. Że pod ziemią właśnie zostali tam więźniowie uwięzieni. No, no, nawet niekoniecznie więźniowie, nie? Po drugiej wojnie światowej, słuchaj, jak tu do...
Tutaj jest dużo podziemi, o których się nie mówi, ale one tutaj są.
Mój pies to nie włazi nawet. Nie? Normalnie się
Powiem...
W sensie w ogóle są miejsca, że psy się w ogóle boją.
zapiera się i koniec.
Że one w ogóle nie chcą nawet tam iść. Są takie miejsca.
Co ja gacura starego jamnika, on ze mną wszędzie łaził, wiesz, ale nieraz jak się uparł, zjeżył, nie poszedł. I ja wtedy już to miejsce też omijałem.
Glut?
To glut.
No.
No.
<laughs>
Słynny glut.
No i tu się często zdarzało, że on stawał w jednym miejscu i koniec. Mimo że głupi rosza taki, wiesz, roztrzepany trochę, wiesz jak to jamnik, nie?
Mhm. Tak.
Wszędzie go pełno i w pewnym momencie myk i tyły do tyłu się wycofywał, omijał to miejsce takim łukiem i dalej już można było iść, nie?
Mhm.
A pod ziemią idealne. Właśnie do wykrywania jakichś takich, wiesz, emocji.
No, jamniki do tego były, bo one przede wszystkim właśnie były do podziemnych polowań, do, na borsuki, na lisy, do nor.
Do, na borsuka. No.
I się w dziurę zmieścił. To na, na Soboniu to by owczarek nie wlazł.
I w dziury się zmieścił przede wszystkim, tak.
Nie?
Hmm.
No, tam się trzeba nieźle wczołgać, żeby do Sobonia wejść.
A byliście teraz na Soboniu?
Nie, dzisiaj przyjechaliśmy rekreacyjnie na ryby tym razem.
Tu na ryby?
<laughs> Tak. Troszeczkę klimat zmienić.
Przecież to było czyszczone niedawno.
Ale rybki są.
Co?
Ale rybki są.
Pewnie.
O.
Przyjechaliśmy bardziej odpocząć, niż dzisiaj się kręcić po górach. Już za dużo tego kręcenia ostatnio.
Tutaj był taki artysta, że on to zawsze ryby łowił, jechał do łowiska pstrąga, łowił tam żywe pstrągi. Ludzie tu przychodzili, a tu ani jednej ryby nie było, bo to zaraz po remoncie było, nie?
Mm.
On zarzucał niby pyk, jest, jest, żona, zobacz, zobacz, kamera filmuje, on takiego pstrąga wyciąga, nie? No i legendy tu się właśnie rozeszły, że takie pstrągi tu są, nie? No.
No bo to już parę lat temu ten remont się chyba tutaj skończył, już nie wiem, ze cztery lata?
Ten był remontowany z dziesięć lat temu.
No, nawet później.
No to tak się wydaje, ale to lata mijają, nie?
Nie, bo te parę lat temu to były te dwa stawy wyżej remontowane.
No. Tak, czwarty i piąty.
To były, no.
Ja pamiętam, jak ja wtedy te niewypały odkryłem, tam na tym wstrzymałem im tą budowę.
A była historia jakaś, że ktoś właśnie wstrzymał.
No i oni tam zaczęli to wywozić, to potem mnie spotkał szef tej, tej, tej akcji rozminowania, jak mnie zobaczył, mówi, o nie kurwa, wszyscy mogą, to tylko nie ten pan.
<laughs>
Mówi, dziękuję.
Ale ty, tydzień temu znowu była bomba. Jechali, no.
No ale to po, po tego jest w cholerę tutaj.
Stąd.
We.
Tak, bo co, no, wrzucali tutaj wszystko.
Tutaj nie wrzucali, tu jak wycofywali się Niemcy, to były tak zwane, tu, składy amunicyjne były.
Za hmm. piątym stawem, czwartym i piątym chyba były.
No. Między.
Między?
Między były takie doły.
Znaczy no za, ja mówię tak za, no.
No i te pociski były składane, tak jak w Ludwikowicach, a to było wszystko z Ludwikowic to przywożone. To były zakłady zbrojeniowe, tu produkowano oficjalnie Mausera, ale napełniano tutaj też pociski, yy, no.
Aha. No, tak jak zawsze to było, nie? Była produkcja ukryta i oficjalna.
Dokładnie, i te pociski były tu porozwalane. I Ruscy jak to znaleźli, oni już mieli w cholerę amunicji, no nie mieli już co z tym robić, no to co najlepiej?
No.
Wysadzić w powietrze. I dlatego to jest rozrzucone, to co wyleciało w powietrze, co eksplodowało, to eksplodowało, a resztę rozrzuciło na bardzo dużym obszarze, nie?
Mhm.
No i z jednej strony Rosjanie rozminowywali teren, a z drugiej strony go zaminowywali nieświadomie. Bo jak takie parę ton, parę, parę dziesiąt, paręset albo parę tysięcy pocisków wyleciało w powietrze, no to one ci zaminowały jakiś tam obszar, parę kilometrów, nie? No i potem się okazywało, że pole minowe zostało rozminowane, ludzie wchodzą i giną z powodu niewypałów, nie? I na nowo trzeba było rozminowywać, nie?
Tak. <laughs> Były tutaj cyrki znowu.
I to, to było takie, wiesz, bo Rosjanie też mieli metodę rozminowania na zasadzie wyciągnięcia tylko zapalnika.
Mhm. Tak, i zostawiali.
I nie sprawdzali, czy drugi jest i nie, nie wykręcali spłonki przede wszystkim.
A ruskich to było od groma po czterdziestym piątym roku, od czterdziestego piątego.
Jeszcze raz.
Od czterdziestego piątego to ruskich było od groma przede wszystkim.
No znaczy tu na tym terenie nie.
Znaczy tu na tym terenie bardziej oni koło Wałbrzycha się kręcili, nawet przy Osówce byli, Bielawa, Dzierżoniów, tak.
Bielawa, Dzierżoniów, w tamtą stronę. W tamtą stronę.
Też takich ciekawostek właśnie yy, rozmawiałem z facetem, mogę nawet nazwisko podać, pan Wyręblewski, on już swoje lata ma.
Bo nie kojarzę.
On przyjechał w roku czterdziestym tutaj na przymusowe prace do Dzierżoniowa, do rolnika.
Mhm.
I właśnie mówił już takie ciekawostki, bo w pewien czas byłem związany z Towarzystwem Miłośników Dzierżoniowa i robiłem wywiady z najstarszymi mieszkańcami miasta i okolic.
Mhm.
I właśnie z tym panem Wyręblewskim rozmawiałem i co ciekawego powiedział, że jak był tutaj, to w roku czterdziestym pierwszym, nie w czterdziestym trzecim, coś ciekawe, tutaj ludzie rozmawiali, że dużo transportów jedzie w górę.
I właśnie jeździły z materiałami budowlanymi, głównie mówił beton, jakieś kurcze, nawet widział betoniarki raz na, na pociągu.
Mhm. Mhm. Dlatego ja mówię, że czterdziesty trzeci rok, jak oni podają, to można sobie okan dupy rozbić. Nawet e, zaawansowanie prac tutaj górniczych nie wskazuje na czterdziesty trzeci rok.
Ja się skłaniam, nie wiem, trzydziesty szósty rok dla mnie jest ciekawy. Dlaczego? W roku trzydziestym szóstym w Ludwikowicach jest pewna historia, że była, był wybuch metanu w jednej z kopalni.
No tak, no szyb Anna wtedy, no.
Dokładnie. Niby był wybuch metanu, albo może i był wybuch metanu, ale zaraz po tym wybuchu, tak, zaraz po tym wybuchu kopalnia była zamknięta, ale była pilnowana przez wojska niemieckie.
No trzydziestu sześciu górników zginęło. Mhm.
S S-mani, przepustki i tak dalej, i tak dalej. Mi się wydaje, że wtedy się to wszystko zaczęło.
No ja też tak stawiam na trzydziesty szósty rok, bo
To, co mówią, to tutaj takie pierdoły i śmieci czasami ludziom mówią, że
bo konsorcjum górnicze Hermann Göring Werke już w trzydziestym czwartym roku się tym interesuje, a na wyraźne polecenie Adolfa Hitlera od trzydziestego piątego roku właśnie tu na tym terenie jest właśnie komisja niemiecka przysłana celem zbadania tych terenów w kierunku przy, przydatności ich do produkcji yy, wojennej, nie?
no.
Czyli minerały.
A one tu były super idealne. O, z Sobonia chyba wracają. Półtorej godziny temu wjeżdżali.
Hmm.
E, przede wszystkim tak, było tutaj parę, parę
A tam nie wolno.
W końcu las.
ciekawostek. Teren nieaktywny.
A to jest kumpel tego, diabła.
Może.
Tak.
Teren nieaktywny był tutaj sejsmicznie i samoloty się tutaj wrogie alianckie nie mogły
Mhm.
To, to chyba Jugowiec.
zapuścić. To było idealnie.
To nie jest jugowiec.
Coś tak kojarzę, ostatnio takim jeździł.
Dobra, dawaj smoku, dojemy grilla.
Tak, wszystkiego dobrego.
No to smacznego grilla życzymy.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz
Szerokości.
No.
wszystkiego dobrego. Do zobaczenia na szlaku jak coś.
Najlepszego.
I trzymajcie się.
Trzymajcie.
Udanej wycieczki.
Zdrowia.
No.
Przede wszystkim zdrowia. A właśnie, co na kleszcze?
Pyta...
Nic.
Ale co ty chcesz?
Wyrywać?
Szczęście.
Jakiś środek?
Wiesz, co jest najlepsze? Gazeta. Ja zawsze...
Olejek lawendowy.
Jak, jak już ci się wpije, to go w drugą stronę, jak, jak zegarek chodzi, nie?
Nie, zapalona gazeta. Jak ci w krok kleszcze powchodzą, to bierzesz gazetę podpaloną i...
Po wszystkim.
Gwarancja, no.
Oddymiania.
<laughs>
Bo teraz tego cholerstwa tyle łapiemy, że...
Co ty gadasz?
Szczególnie jak byliśmy na przykład w okolicy Zamku Rogowiec, przez taką polankę przechodziliśmy cztery sztuki po nogach.
Ale bo wychodzicie na krótko.
Nie, długie spodnie.
A?
No. No nie wiem, my się tu włóczymy i tak.
Ja powiem szczerze, nie wiem, co to jest kleszcz.
No powiem ci szczerze, my na tyle lat jednego. Ale to żeby nam głupio nie było, to kupiliśmy jednego od gościa i to wiesz, przyjechaliśmy, o Jezu, mamy kleszcza, mamy kleszcza, wiesz, żeby...
Mhm. <laughs>
Mm.
No.
Nie no, najgorzej jest w jakichś trawach i łąkach. W środku lasu jest okej, jak się chodzi, ale po jakichś takich trawach to jest masakra.
No. No to życzymy wam jak najmniej kleszczyczy.
Wszystkiego dobrego. Dziękujemy za miłe spotkanie.
No.
Tylko pytanie, bo to się nagrywało, nie? Można puścić pewne rzeczy?
Pewnie.
Tak? Spoko.
Nie ma sprawy.
Bo jak nie, to zostawiam dla siebie.
Nie, jak możecie, puśćcie.
No, bo to fajne było.
No.
Jak coś mamy jeszcze parę ciekawych historii, ale to może na kiedyś.
No.
Next day, yeah.
Okej.
Słuchaj, ja chcę zorganizować takie spotkanie właśnie przy ognisku, zaprosić takich miejscowych bajarzy, żadnych tam odkrywców z nadania, żadnych frajerów za pieniądze, tylko po prostu usiąść i każdy, kto ma legendę do opowiedzenia, każdy ją opowiada.
Takie właśnie wasze historie, nasze historie, ludzi, którzy tu się wychowywali i chcemy coś takiego zrobić, wiesz, na jesieni. Bo to by było takie najlepsze właśnie spotkanie, słuchaj, bo wtedy siedzisz, robisz to bezinteresownie.
Mhm. Tak.
Łapiesz kontakty, rozmawiasz i mówisz. Nie na zasadzie, że masz parcie na szkło, że za chwileczkę napiszesz książkę i rozwiążesz tajemnicę Riese, tylko właśnie zobacz, z tym Mariuszem. Ta historia jest jakby się udało z nim nawiązać kontakt, wiesz, bo ja chciałbym jeszcze raz z nim porozmawiać, nie?
Mhm.
Także...
Jest ciężka sprawa, ale mam ludzi, którzy z nim do klasy chodzili w szkole. Spróbuję coś temat ogarnąć.
A ja, to ja dotarłem, słuchaj, do tam przez moją ciotkę, tylko że moja ciotka już zmarła w tym roku, ale tam jej, no moja kuzynka, wiesz, jakiś kontakt z, jej, z jego matką mieli, wiesz?
Mhm.
To coś tam, ale on nie chce z nikim rozmawiać, teraz nie wiem co tam.
Mhm. Ja spróbuję przez znajomych ludzi z jego klasy dojść, którzy z nim do klasy chodzili i może coś się uda, ale no szczerze mówiąc,
Słuchaj, z tymi kumplami, bo tam ich było sześciu.
ich tam było, a nie pięciu?
No z tego co ja słyszałem, było ich sześciu.
Bo de facto dwóch miało styczność taką y, typową.
Tak. On, że jego zaatakowało, a drugi widział, to namacalnie widział to.
On tak. I drugi to widział. A pozostali tego im przybiegli bardziej z pomocą.
No.
Ale a może i tak pan mówi, może sześciu było. Ja coś zakodowałem pięciu, ale mogę się mylić, bo to parę lat temu było.
Był jakiś chłopak tam z nimi, który to wszystko dosko- doskonale widział, tylko od następnego dnia on przestał z nimi, w ogóle zerwał z nimi wszystkie kontakty.
Pięciu lub sześciu.
Powiedział, że są pojebani i więcej nie będzie się bawił w wywoływanie duchów. No. Także coś tam, albo oni świadomie coś naruszyli, albo po prostu trafili na moment, kiedy one wyłaziły z podziemi, szukając kontaktu z wybranymi, bo tak to cyganka zawsze mówiła.
Coś.
No i to jest naprawdę historia taka z Bielawy i Dzierżoniowa. Wiele osób mi to opowiadało, nie? Że jak ktoś ją, ludzie się bali, ona stała na dworcu, ludzie ją takim łukiem omijali, ona podchodziła, ty.
Mhm, mhm.
No.
Każdy nie chciał być skazany.
Dokładnie, dokładnie. I później ją tam wykończyli. No dobra, nie odrywam cię już tam od
Mhm.
Jest temat, jest temat.
towarzystwa. Jest temat.
Jest temat. I mamy też parę ciekawostek, którymi może kiedyś się podzielimy.
No, także. No.
No pewnie, że tak.
<laughs> Będzie, będzie ciekawe.
No, będzie fajosko.
Wszystkiego dobrego.
Cześć.
No dzięki.
Trzymaj.
No, a ten temat to jest zajebisty.
Mocny, nie?
No.